Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Słuchajcie, zanim zaczniemy dzisiejszy materiał, zachęcam was do zostawienia łapki w górę, wbijmy ich tysiąc. Nic się nie stanie, ale będzie bardzo fajnie. No i co, zostawcie subskrypcję, bo powoli zbliżamy się do tych sześćdziesięciu tysięcy. Chcę was przeprosić za to, że nie było mnie co prawda kilka dni, ale musiałem po prostu zrobić sobie chwilkę przerwy, bo powoli się pomysły kończyły, a wrzucać byle co na kanał to też jest moim zdaniem bez sensu. Ale spokojnie, długich przerw kilkumiesięcznych już nigdy nie będzie. A i dzisiaj jeszcze wieczorem będzie stream, prawdopodobnie koło dwudziestej, także też was serdecznie na niego zapraszam. Jeżeli nie dostaniecie powiadomienia, to wbijcie właśnie gdzieś w wieczornych godzinach na kanał. I już nie przedłużając, zapraszam was na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że Manchester City to jedyna drużyna, z której można zbudować całą jedenastkę z różnych specjalnych kart na każdej pozycji? I pierwsze pytanie jest dość mocno zagmatwane, ale zobaczmy, czy jest ono prawdziwe. Tutaj pierwszym oczywiście bramkarzem będzie Ederson i on będzie na karcie Ligi Mistrzów. Obrona to będzie karta Mendiego w, na y, Informie. W obronie jest jeszcze Laporte y, w wersji Buntownik. Oczywiście Stones y, też w innej wersji niż wszystkie. Cancelo będzie z Ligi Mistrzów, oczywiście z drogi do Ligi Mistrzów, <laughs> z drogi, śmiesznie to zabrzmiało. Kevin De Bruyne wersja Toty, Gundogan, czyli karta, która niedawno wyszła, jest od, oczywiście po tym. Patrzę tutaj z prawej strony, mam wspomagacz, bo już sobie ten skład wcześniej zrobiłem, żebyśmy teraz yy, nie siedzieli za długo. Silva, Sterling również jest na innej karcie, Jesus, karta Motma. I jeszcze na sam koniec zostanie yy, karta Mahreza, czyli karta Headliner. I zobaczcie, rzeczywiście każdy z nich jest na dziesięciu zgrania, ale przede wszystkim każdy jest na swojej zielonej pozycji i każda z tych kart jest inna od wszystkich, także rzeczywiście jest to prawda, że można zbudować całą jedenastkę Manchesteru City z różnych specjalnych kart i każdy będzie miał full zgrania. Nie wiem, czy jest to możliwe w wypadku innych właśnie jeszcze zespołów. Próbowałem to patrzeć, ale nie wychodziło mi za bardzo. Gdzieś tam rzeczywiście tych kart brakowało na jakiejś pozycji, ale w stu procentach jest to możliwe przy Manchesterze City. Czy to prawda, że istnieje jakiś piłkarz, który przez jakiś okres gry stracił trzy gwiazdki sztuczek lub słabszej nogi? I tak, moi drodzy widzowie, jest to również prawda i takim piłkarzem jest Stefan El Shaarawy. Jak możecie zobaczyć teraz, w FIFA dwanaście zaczynał od pięciu gwiazdek słabszej nogi, w FIFA trzynaście miał już cztery gwiazdki słabszej nogi i to się przez pewien czas utrzymywało. Natomiast w FIFA osiemnaście nagle dwie gwiazdki słabszej nogi i w FIFA dziewiętnaście wróciło to do trzech gwiazdek słabszej nogi i tyle ma do tej pory, czyli w FIFA dwadzieścia jeden również ma te trzy gwiazdki słabszej nogi. Powiem wam, że wygląda to dość komicznie, bo no nie wierzę, że od FIFA dwanaście nagle zapomniał, jak uderza się jego słabszą nogą i tylko po to, żeby aż tak naprawdę stracić trzy gwiazdki, czyli tak jakby, nie wiem, amputowali mu tą nogę W trakcie sześciu lat jego <laughs> kariery. Dość zabawnie to wygląda. Jeszcze w FIFA dziewiętnaście powrót do, no, do normalności, czyli te trzy gwiazdki słabszej nogi. Ale nie oszukujmy się, nie mam pojęcia, dlaczego jej tak surowo potraktowała tego piłkarza i dlaczego akurat mu zabrała te statystyki. Co prawda El Shaarawy już tak się nie rozwija jak kiedyś, miał być wielkim talentem, no ale come on, jednak zabieranie tylu gwiazdek. Dlaczego? Czy to prawda, że oprócz ikon Moment w najbliższym czasie wyjdą jeszcze inne nowe karty? W ostatnim odcinku wspominałem o tym i jeszcze chcę nadmienić jedną rzecz, bo tam wiele ludzi pisało, że pod M L S, co on tam robi, dlaczego on się tam w ogóle znalazł. I zobaczcie, tutaj kolejny post właśnie z Reddita, tutaj wam dosłownie daję kalkę go. Tutaj ktoś napisał, że jego gra się zgliczowała i mógł zobaczyć karty, których normalnie nie ma i miał właśnie Prime ikonę Moment, Potma M L S-a, UEFA Europa League Premium S B C, to już wspominałem o tym, i UEFA Europa League Modm, czyli także jest to już raczej na sto procent prawda. Nie wiem, czy te karty wyjdą wszystkie dzisiaj, ale na pewno w najbliższym czasie wyjdą i pod M L S nie ma co dziwić, bo już w poprzednich wersjach FIFA wychodził na przykład taki Vela i teraz też prawdopodobnie pod M L S po prostu w FIFA będzie. Czy jest potrzebny, to nie wiem, zawsze ciężko go połączyć, ale myślę, że jest to akurat fajne urozmaicenie do gry. Czekajcie, nie ma tutaj jakichś trendów, nic się nie wyświetli przez przypadek. Czy to prawda, że z kodu gry wyciekły już zdjęcia, które będą na kartach Moment Prime Icon? I tak, moi drodzy widzowie, jest to oczywiście prawda. Jeżeli ktoś chce zobaczyć wszystkie zdjęcia, które będą dostępne właśnie już na kartach Moment, to może je zobaczyć o dziewiętnastej w grze, albo po prostu wejść sobie tam w opisie, również wam podsyłam link do tego. Powiem wam tak szczerze, że największe wrażenie na mnie zrobił ten hypowany teraz Bastian Schweinsteiger. Bardzo ładnie wygląda to zdjęcie, szczególnie tego całującego Puchar Świata. No moim zdaniem takie, yy, właśnie powinny być w dużej ilości pokazywane właśnie zdjęcia, nie? Jeżeli piłkarze wygrywali takie trofeum, to właśnie to fajnie wygląda moim zdaniem, jak jest na kartach, przynajmniej według mnie. Tutaj jeszcze Zidane całkiem spoko, Bobby Moore, mój nieszczęsny, ale bardzo ładnie wygląda to zdjęcie, szczerze wam powiem. Pele całkiem nie najgorzej, Maradona jest, szkoda, że Maradona nie jest w tej wersji również z Pucharem Świata, to byłoby coś fajnego. Gullit całkiem spoko, Jaszyn, Cantona też spoko, tutaj jeszcze Cruyff spoko, no i również inne ikony. Mówię, jak ktoś chce sobie przejrzeć wszystkie, to ma link w opisie, ale moim zdaniem wygrał zdecydowanie tutaj bez dwóch zdań Bastian Schweinsteiger. Najładniejszą ma tą kartę i moim zdaniem w wersji tej Moment Prime również będzie w grze całkiem niezły. Mi osobiście jeszcze ten Bobby Moore całkiem przypadł do gustu, no i Pele jest też bardzo fajną kartą, Gullit całkiem git, no ale i tak żadnej z nich nie trafię, więc po co ja to w ogóle patrzę.
Czy to prawda, że E A Sports używa złej narodowości u niektórych piłkarzy? I nie, moi drodzy widzowie, oczywiście jest to nieprawda. Dobra, bez sensu jest się nawet wygłupiać, jest to oczywiście prawda, kto by się spodziewał, że jakiś taki błąd od E A. Oczywiście jest to co prawda mały, no ale jednak come on, nie powinien on mieć miejsca. Tutaj chociażby El Hassen, Hacen, nie wiem jak się wymawia, przepraszam, piłkarz z Mauretanii, jak możecie zobaczyć, tutaj widnieje jego stara flaga. Od dwa tysiące siedemnastego roku już flaga Mauretanii zawiera czerwone paski u góry i, y, czerwone paski po prostu na górze i na dole i one oznaczają, że po prostu w dwa tysiące siedemnastym roku Maure-, Mauretańczycy zdecydowali w referendum o dodaniu u góry i na dole flagi dwóch czerwonych pasków mających symbolizować krew przelaną przez walczących o niepodległość kraju od Francji. Oczywiście jest to tylko w ramach jeszcze ciekawostki historycznej wam powiedziałem. Tutaj powinny być oczywiście te paski od dwa tysiące siedemnastego roku już, ale oczywiście ich nie ma. No co prawda jest to tylko błąd wizualny, nie zmieniający kompletnie nic, no ale jednak come on, za co się płaci, to powinno być dodane. To taka mała ciekawostka wyciągnięta, no ale rzeczywiście jest to prawda. Niektórzy piłkarze po prostu mają złą flagę swojej narodowości. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że udało się komuś wysnajpić ponad osiem milionów coinsów na jednym piłkarzu? Słuchajcie, jeżeli chodzi o FIFA dwadzieścia jeden, to nic się nie zmienia, nadal najlepszym snajpem jest Ronaldinho dziewięćdziesiąt cztery, jest to snajp w pełni udokumentowany, mamy nawet nagranie tego na po prostu YouTubie, więc tutaj nie ma możliwości o tym, żeby był to fake i tutaj ktoś kupił Ronaldinho za milion dwieście tysięcy coinsów, ale jeżeli chodzi o ten największy snipe w historii, to chyba go znalazłem i jest to moim zdaniem właśnie ten, a mianowicie Ronaldo Nazario, kupiony za siedemset osiemnaście tysięcy coinsów w FIFA dwadzieścia. Oczywiście jest to historyczny właśnie snipe i co prawda właśnie tutaj niestety nie mam żadnych nagrań, jest tylko zdjęcie z WebAba i ktoś może powiedzieć, że jest to fake, nie wiem, takie zdjęcie zostało mi podesłane, kupiony za siedemset osiemnaście tysięcy coinsów. I jak widzicie teraz na takiej platformie jak P S cztery to byłby zysk tych około ośmiu miliona coinsów, czyli można by było to zaliczyć, ale jak widzicie był kupiony za siedemset osiemnaście tysięcy, a takie widełki cenowe <clears throat> obecnie byłyby tylko na Xboxie, więc osiem milionów by nie kosztował. Ale natomiast w FIFA dwadzieścia byłoby to możliwe, ponieważ jego widełki cenowe zaczynały się od sześć, sześciuset tysięcy coinsów, sześciuset sześćdziesięciu pięciu dokładnie. I na ten moment tam, no nie wiem, osiem milionów, ale to oczywiście ceny są nieaktualne, ale wówczas w pewnym etapie rzeczywiście te osiem milionów mógł kosztować, czyli wychodzi na to, że zysk ośmiu milionów coinsów na jednej karcie jest możliwy, jeżeli oczywiście ten screen nie jest fejkiem, a za to niestety nie dam sobie głowy uciąć, ale myślę, że warto jako ciekawostkę było wam to pokazać. A ja tymczasem pięknie wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału, zachęcam do łapkowania, subskrybowania i widzimy się już dzisiaj na streamie. Zapraszam do oglądania.